A gościem wiadomości jest wicepremier Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej. Dobry wieczór, panie premierze.
Dobry wieczór.
Panie premierze, aneks umowy na dostawę do Polski karabinków Grot zatwierdzony. Chodzi dokładnie o siedemdziesiąt tysięcy sztuk. Dlaczego te karabiny i dlaczego właśnie siedemdziesiąt tysięcy?
Dlatego, że to są polskie karabiny, dlatego, że są sprawdzone w boju. W rękach Ukraińców okazały się bardzo dobrą bronią. Dlatego, że takie są potrzeby Wojska Polskiego. Otóż tworzymy armię trzystutysięczną. Grot jest i będzie podstawowym karabinem, a jeszcze dodatkowo musimy pamiętać o rezerwistach. Musimy też pamiętać o tym, żeby Wojsko Polskie mogło wyposażyć wszystkich ochotników. Oczywiście liczymy, że nie dojdzie do takiej sytuacji, ale w Kijowie, przypomnę, kiedy Rosja napadła na Ukrainę, ludziom rozdana została broń, ochotnikom, którzy chcieli bronić swojej ojczyzny. Więc dlatego siedemdziesiąt tysięcy, ale to tylko pierwszy etap. Również moce produkcyjne fabryki w Łuczniku jeszcze są ograniczone, ale będą większe. Także jeszcze w tym roku kolejna umowa.
Ciąg dalszy naszej rozmowy, proszę Państwa, już na antenie T V P Info, a później o dwudziestej trzydzieści zapraszam na premierowy odcinek Korony Królów. To o dwudziestej trzydzieści w Jedynce. A teraz przełączamy na T V P Info. Panie premierze, pan wspomniał o tym, że to są karabiny, które sprawdzają się między innymi na Ukrainie i rzeczywiście sprawdzają się świetnie, ale ja doskonale pamiętam takie próby ośmieszenia, zdezawuowania, próby przekonania, że karabinki Grot są do niczego. To robił portal z niemieckim kapitałem, portal Onet. Co ciekawe, w tym samym czasie o kontrakt zabiegali Niemcy.
Tak.
No, bardzo ciekawa koincydencja, trzeba przyznać.
Tak, rzeczywiście, no to nie ulega wątpliwości, że mamy w Polsce czynne lobby różne, które nie jest lobbym propolskim, tylko innym. Ale my przełamujemy te wszystkie bariery, konsekwentnie wzmacniamy Wojsko Polskie. Polskie. Mogę powiedzieć w ten sposób, że Wojsko Polskie nigdy nie było tak silne, jak jest dziś, a będzie jeszcze silniejsze, dlatego że jeszcze w tym roku dotrą na wyposażenie Wojska Polskiego te wszystkie zamówienia, one się zmaterializują, które złożyliśmy wcześniej. Już w ubiegłym roku, w dwudziestym drugim roku przecież na wyposażenie Wojska Polskiego trafiły pierwsze baterie Patriot. Trafiły również bezzałogowce Bayraktary tureckie, również wspaniale sprawdzające się w rękach Ukraińców, odpierające skutecznie inwazję rosyjską. A w tym roku czołgi Abrams, w tym roku również HIMARSy, w tym roku także koreańskie odpowiedniki HIMARSów, Chunmoo, ale także samoloty F A pięćdziesiąt, śmigłowce A W sto jeden wyprodukowane przez P Z L Świdnik, Również groty, o których wspomnieliśmy, no ale także kolejna dostawa czołgów koreańskich K dwa i armatohaubic K dziewięć.
No dużo tego, naprawdę dużo. Wymieniał pan to przez trzy minuty. Panie premierze, czy, czy już dziś jesteśmy najpotężniejszą armią w Unii Europejskiej, czy dopiero nią będziemy?
Będziemy, ale już możemy przeczytać w prasie zagranicznej, że budujemy najsilniejszą armię w Europie. Jesteśmy krytykowani przez opozycję. Sądzę, że ci, którzy krytykują, wystawiają się na pośmiewisko. No ale też szkodzą Polsce. Ale chcę bardzo mocno podkreślić, że konsekwentnie budujemy siłę Wojska Polskiego. dwa tysiące piętnasty rok był takim rokiem przełomowym. Prezydentem Rzeczypospolitej został pan Andrzej Duda. Prawo i Sprawiedliwość objęło ster rządów i od tego czasu konsekwentnie wzmacniamy Wojsko Polskie liczebnie. sto sześćdziesiąt cztery tysiące mamy ludzi pod bronią. To są dane na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a w roku dwa tysiące piętnastym było dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. No i mamy tą nowoczesną broń. W ciągu ostatnich dni ubiegłego roku zatwierdziłem umowę w sprawie wyposażenia Wojska Polskiego w satelity. Francuskie satelity, satelity rozpoznawcze podwójnego wykorzystania, więc również takie, które będą wykorzystywane na przykład przez Straż Pożarną, żeby unikać zagrożeń związanych z pożarami czy z nawałnicami, ale będą przede wszystkim służyły Wojsku Polskiemu. To są możliwości, których wcześniej Wojsko Polskie nie miało.
Obserwujemy, tak jak pan wspomniał, panie premierze, duży wzrost liczby żołnierzy, liczby żołnierzy pod bronią. Ponad sto sześćdziesiąt tysięcy obecnie w porównaniu do dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, kiedy obejmowaliście władzę. Wiemy, że docelowo ma być aż trzysta tysięcy. Kiedy ten cel zostanie osiągnięty?
Ten cel osiągniemy w ciągu najbliższych lat. Ja jestem bardzo zbudowany rozmowami z ludźmi, którzy zdecydowali się na to, żeby przystąpić do Wojska Polskiego na podstawie ustawy o obronie ojczyzny, ustawy, która powstała w Ministerstwie Obrony Narodowej, ale została bardzo mocno wsparta przez Komitet do Spraw Bezpieczeństwa i Spraw Obronnych, na którego czele stał pan premier Jarosław Kaczyński. Bez tej siły politycznej pana premiera Kaczyńskiego zapewne ustawa nie zostałaby uchwalona, dlatego że ta ustawa stanowi fundament, jeżeli chodzi o rozwiązania prawne i finansowe. A więc w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeznaczymy na obronność dziewięćdziesiąt siedem miliardów złotych. To jest rekord.
To jest gigantyczna suma.
To, to są najwyższe sumy, tak, ale to są, to jest inwestycja. To jest inwestycja w nasze bezpieczeństwo, bo silne Wojsko Polskie oznacza bezpieczną ojczyznę.
Ale wielu przedstawicieli opozycji mówi, gdy my dojdziemy do władzy, to przyjrzymy się temu wszystkiemu, nie potrzeba nam tak dużo uzbrojenia.
No ja dziwię się takim wypowiedziom. Widać, że ci ludzie nie są zainteresowani bezpieczeństwem naszego kraju. To trzeba powiedzieć wprost. Kiedy były wiceminister obrony narodowej, dziś reprezentujący i wtedy też reprezentujący Lewicę, mówi, a po co to? A po co tak dużo tej broni? No to odpowiadam, po to, żeby odstraszyć agresora. Po to właśnie zbroimy się, żeby odstraszyć agresora, żeby Rosja na Polskę nie napadła. Po to tłumaczę temu politykowi. A kiedy polityk emerytowany generał związany z opozycją, z ruchem Hołowni, czyli z odmianą Platformy Obywatelskiej, z tym rebrandingiem, czyli ze zmianą nazwy tego samego ugrupowania, w istocie tego samego ugrupowania, mówi, że będą w, rezygnować z umów, które zostały zawarte, no to tylko potwierdza fakt, że Wojsko Polskie wcześniej było upolitycznione, że dowódcy Wojska Polskiego z chęcią, widać, przykładali rękę do likwidacji jednostek wojskowych. Szczególnie złym rokiem był rok dwa tysiące jedenasty, kiedy na wschodzie naszego kraju zlikwidowano mnóstwo jednostek wojskowych, osłabiając Polskę.
I tu wejdę panu w słowo, i tu wejdę panu w słowo, bo Platforma Obywatelska zlikwidowała tak: czternasty Suwalski Pułk Artylerii Przeciwpancernej, pierwszą Warszawską Dywizję Zmechanizowaną, trzecią Brygadę Zmechanizowaną w Lublinie i pierwszy Siedlecki Batalion Rozpoznawczy. Likwidowano no, ważne i potrzebne pułki, dywizje i brygady na wschodzie kraju. Właśnie dlaczego na wschodzie kraju? Jak pan uważa? Bo to jest bardzo ciekawe z punktu widzenia naszych widzów, tak sądzę.
Mo- może dlatego, że uważali, że Niemcy nas obronią? Niemcy, którzy współpracowali z Kremlem, którzy zbudowali siłę Putina, który wykorzystał tą siłę, atakując Ukrainę. No może dlatego, że byli zapatrzeni we własne kariery, jak w przypadku Donalda Tuska. Przecież jeżeli byłby nazywany rusofobem, tak jak byli nazywani politycy Prawa i Sprawiedliwości ze świętej pamięci prezydentem Lechem Kaczyńskim na czele, to nie zostałby, nie zrobiłby kariery w Unii Europejskiej, bo przecież Niemcy, które zdominowały Unię Europejską, były proputinowskie, więc być może, być może dlatego.
Dziś jednak lider opozycji Donald Tusk chce wprowadzać cenzurę, bo chce zakazać rozpowszechniania filmu, który pokazuje jego, jego własnymi wypowiedziami o tym, jak bardzo był prorosyjski. Pozwał Telewizję Polską, pozwał Marcina Tulickiego, a w pozwie czytamy między innymi: w filmie wielokrotnie sugerowano, że powód, czyli Donald Tusk i jego rząd rzekomo podejmowali decyzje polityczne i gospodarcze korzystne dla Rosji, co stawiane było w opozycji do Lecha Kaczyńskiego, który trafnie rozpoznał agresywną politykę Kremla. To nieuprawniona z perspektywy faktów narracja.
To są słowa Donalda Tuska z pozwu. Ja chciałbym, żeby się pan do tego odniósł, w szczególności do tego, że w pozwie Donald Tusk kwestionuje ostrzeganie Lecha Kaczyńskiego przed Rosją i kwestionuje to, że był prorosyjski.
Oglądałem ten film. Pan redaktor Tulicki przedstawił w filmie wypowiedzi Donalda Tuska, ówczesnego premiera. No przecież no, nikt nie ma wątpliwości co do autentyczności tych wypowiedzi, może, może poza samym autorem tych wypowiedzi, który próbuje zakwestionować to, co wówczas mówił. No ale dokument świadczy o prawdzie. A przecież świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński w Gruzji w dwa tysiące ósmym roku mówił wprost. Dziś Gruzja, potem Ukraina, potem państwa nadbałtyckie, a potem być może Polska zostanie zaatakowana przez Rosję. pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku na Westerplatte też potępiał imperializm, odradzający się imperializm. A co robił rząd Donalda Tuska, rząd koalicji P O P S L? W dwa tysiące jedenastym roku likwidował jednostki wojskowe, właśnie usytuowane na wschód od Wisły. I to są fakty.
A to zdumiewające jest to, że nawet w pozwie, mówiąc delikatnie, Donald Tusk po prostu mija się z prawdą. Nawet w pozwie, nad którym pracowało pewnie wiele osób.
No ja mam nadzieję, że Polacy wyciągną z tego wnioski jesienią tego roku podczas wyborów, że wyciągną wnioski z tego, kto dbał i dba rzeczywiście o bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Ten sprzęt, który zamówiliśmy, ten sprzęt, który trafia na wyposażenie Wojska Polskiego, trafia do jednostek odtworzonych na wschodzie naszego kraju, dlatego że odtworzyliśmy brygadę w Lublinie, to dziewiętnasta Brygada Zmechanizowana, odtworzyliśmy dywizję, to jest ta osiemnasta Żelazna Dywizja Zmechanizowana z siedzibą w Siedlcach, otworzyliśmy pułk artylerii przeciwpancernej w Suwałkach, zbudowaliśmy Wojska Obrony Terytorialnej, teraz jeszcze dodatkowe brygady, które pełnią rolę wspierania Straży Granicznej. Obroniliśmy granicę z Białorusią atakowaną hybrydowo przez władców Kremla, bo nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości, że ten plan był skoordynowany. Najpierw chodziło o to, żeby zdestabilizować Polskę, a potem uderzyć na Ukrainę, żeby Polska nie mogła wspierać dążeń wolnościowych, niepodległościowych Ukrainy. A więc to wszystko można sobie odtworzyć, można sobie przypomnieć. Trudno zafałszować tak rzeczywistość, jak, jak próbuje to robić, jak próbują to robić politycy opozycji.
Chciałbym jeszcze nawiązać do Ukrainy i zapytać pana, co dzieje się z niemieckimi patriotami. One trafią końcowo na, na Ukrainę, czy też nie?
Odnieśliśmy sukces polegający na tym, że na Ukrainę trafią patrioty.
Dlatego że to nie ulega żadnej wątpliwości, że to, że to dzięki nam patrioty trafią, amerykańskie trafią na Ukrainę. Jeżeli chodzi o patrioty niemieckie, no cóż, postawa Niemców jest delikatnie rzecz ujmując dość bardzo ograniczona, jeżeli chodzi o wspieranie Ukrainy. Natomiast Stany Zjednoczone realnie wspierają Ukrainę i, i dzięki tej inicjatywie, którą przedstawiliśmy, na Ukrainę trafią patrioty. A, dla, a dlaczego to jest ważne?
Ale, ale przecież pamiętam doskonale, jak ta sprawa się pojawiła, jak była przedmiotem dyskusji publicznej, no to pojawiali się politycy Platformy Obywatelskiej i mówili tak, co ten PiS chce zrobić? Chce rozpętać wojnę światową, wysyłając patrioty na Ukrainę. No teraz, teraz milczą już w tej sprawie, bo, bo tego chce NATO właśnie.
No właśnie. A, a Prawo i Sprawiedliwość konsekwentnie przede wszystkim wzmacnia Wojsko Polskie, ale też wspiera Ukrainę. Dlaczego? Dlatego, że zależy nam na tym, żeby sąsiadować z niepodległą Ukrainą, a nie z Rosją. Już i tak sąsiadujemy z Rosją, a więc zależy nam na tym, żeby Ukraina była niepodległa. A zagrożenie, które jest przecież realne, polega na tym, że Rosja atakuje infrastrukturę krytyczną na Ukrainie, doprowadzając do blackoutu. Jest zima, Ukraińcy nie mają dostępu, czy mają ograniczony dostęp do energii elektrycznej, do ciepła, więc konsekwencje jakie mogą być takiej sytuacji? Otóż takie, że wygenerowana zostanie kolejna fala migracji. Polacy są bardzo gościnni, przyjęli przecież miliony Ukraińców, no ale jeżeli można zaradzić kolejnej fali migracji, to trzeba to zrobić. A jak można zaradzić? Wspierając Ukrainę poprzez dostarczanie na Ukrainę broni przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. No i tak robią Stany Zjednoczone.
Wicepremier Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, bardzo dziękuję za rozmowę, panie premierze.
Bardzo dziękuję.
A przed nami, przed państwem Adrian Klarenbach i minęła dwudziesta.